Witajcie moi kochani, z tej strony Andrzej Przyroda. Przede wszystkim chciałbym was wszystkich pozdrowić, miłośników przyrody, ludzi lasów, zbieraczy poroża oraz wędkarzy. No kolejny dzień przyjechałem, piąty dzień pod rząd, można tak powiedzieć. Robię tu piątą wyprawę dzisiaj. No udało mi się złapać fajnego konia, takiego trzydziestaka, no super. No i też udało mi się złapać już jadalnego szczupaka wymiarowego, <laughs> jak ja zawsze mówię. No i kilka mniejszych się trafiło. No jestem przeszczęśliwy, że znowu mogę przyjechać, nacieszyć się, nacieszyć się tym miejscem i też przy okazji nagrać film, pokazać wam, jakie jeszcze piękne miejsca są na tej ziemi. No fajnie sobie odpoczywam, bo i pogoda służy. Troszeczkę wiatr dzisiaj jest, ale i słoneczko. Jest fajnie. W plecy grzeje. Fajnie sobie odpoczywam. No i też przy okazji jakieś styczności są z, ryb, z rybami, bo i zawsze tam od czasu do czasu coś skubnie na spinning. Dzisiaj testuję takie siódemki gumki, kopytka, piątki i siódemki właśnie, bo w ogóle dzisiaj tak próbowałem więcej za okoniem, a też taki większy szczupak uderzył na, na siódemkę. No i tak się bawię. Zabawa jest, bawię się. No przepiękne, przepiękne miejsce, naprawdę. No zachwycam się tym miejscem cały czas, tyle lat. Fajnie, że to właśnie teraz las wziął pod swoje skrzydło kilka takich właśnie jezior leśnych. Fajnie dbają, zarybiają też. Naprawdę no przepiękne miejsca są. No i co chciałem rzec. Właśnie jutro do mnie jeszcze syn przyjeżdża, bo udało mu się trzy dni urlopu załatwić tam w pracy. Akurat ja jestem też w domu. To nie może się doczekać jutrzejszego dnia. Na pewno zrobimy, no tutaj na pewno zrobimy razem jedną wyprawę z pontonu. Ja mówię, ja już jestem tu już piąty raz po przyjeździe do Polski.
No i za każdym razem jakieś tam jakaś zabawa jest. No ja to się cieszę właśnie, że syn przyjeżdża też. Z, z tego powodu bardzo się cieszę. No popróbujemy, zobaczymy szczęścia, co nam los, los przyniesie. No dzisiaj taki wieczna trochę pogoda jest. Moim zdaniem są lepsze brania. Jak jest tak, jak było yy, przez te dni takie właśnie, tafla była spokojna. Dzisiaj taka jest leciutki wiaterek, ale w... i też się słoneczko, to jest ciepło. Fajnie można sobie odpoczywać. No trzymajcie się, to pozdrawiam przede wszystkim moją małżonkę. No i ty, te grono ludzi, co mnie wspierają. Bywajcie, pozdrawiam. Witajcie ponownie, z tej strony Andrzej Przyroda. Ja będę kończył dzisiejszą wyprawę. Piątą wyprawę. Tutaj właśnie na, na te leśne łowisko. Mówię, narzekać nie mogę narzekać, bo cztery wyprawy pod rząd zawsze jakaś tam pięćdziesiątka wpadła. Jestem naprawdę no szczęśliwy też, bo zawsze też i coś większego się trafi. No ale mówię, no przede wszystkim ja tu przyjeżdżam sobie odpocząć tak więcej. Pobawić się właśnie z tymi rybami tutaj. Też fajna zabawa jest. No ale jak się uda coś tam większego złapać, to <laughs> bardzo się cieszę. A teraz właśnie cztery dni pod rząd zawsze coś wpadło. I z tego powodu też się bardzo cieszę. No superancko. Będzie brakować mi, jak urlop mi się skończy, jak pojadę do pracy. Zostaną filmy tylko sobie poglądać. Na razie mówię, korzystam dopóki mogę. <laughs> Fajnie też i pogoda służy, bo później po niedzieli prawdopodobnie już, czy pod koniec tygodnia, już deszcze zapowiadają. To trzeba się nacieszyć tym, co jest na razie. I każdy dzień wykorzystuję. Na maksa, można powiedzieć. No i Posiedzieć właśnie w takim miejscu, połowić, popatrzeć na tą piękność, jak ja to zawsze mówię, bo to jest przepiękna ta natura. No i przy okazji sobie też powędkować, bo bardzo lubię. Lubię na grzyby chodzić w ogóle. Wszystko, co z naturą związane, to lubię. I połowić ryby, i na grzyby pochodzić, i za porożami. Niedługo się zacznie już sezon na, za łośkami, trochę trzeba już po, pochodzić, popatrzeć. No i tak mówię, jedno się kończy, drugie się zaczyna. I tak w kółko. I cały rok z tej przyrody można fajnie korzystać. No nic, trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego.